Wpiszę. Kulisy dołączenia do randki w ciemno. Około 10 stycznia, będąc u niej, czyli Shiany, e, powiedziała mi, wbiję się do najpopularniejszego polskiego streamera i do jego ekipy. Będę mie mieć wtedy zasięgi. Jest jedna rzecz, że tutaj, jeżeli Shiana rzeczywiście sobie tak wypowiedziała, to nie tylko sobie przewaliła u Evrona, ale sobie przewaliła również na zawsze u Xają Industries, ponieważ nazwała Evrona jako największego tutaj polskiego streamera, najpopularniejszego. Zatem widzę, że ona na dwa fronty. Jeżeli powiedziała takie zdanie, to sobie przewaliła i z jednej i z drugiej strony. Jeżeli tak było rzeczywiście. <laughs> Nie chciała mi zdradzić, że chodzi o randkę i granie potencjalnej dziewczyny jednego z paczki. Bo myślę, że trudno było jej, yy, myślę, że trudno było jej się do tego przyznać. O jej zapisie do randki dowiedziałem się parę dni później na streamie. Co ciekawe, na związek już się naprawiał. Musiała jednak podjąć decyzję. Chłopak! Czy zasięgi? W pewnym momencie jak już czuła, że pewnie trzyma drugą gałąź odcięła mnie i zaczęła wymazywać moje istnienie. Kurde, jaki... Jak Thanos, co nie? Po prostu snap, wymazywać istnienie. Pani się bała się, że jeśli ludzie się dowiedzą kim jestem, kim byłem co robiłem, to to wyjdzie na minus. No właśnie, e, przepraszam, nie na minus, tylko właśnie wyjdzie na, no właśnie na kogo, ocencie sami. Zdjęcia, które dodają pokazują, e, pokazują, że w połowie stycznia byliśmy nadal parą. Jak wiecie, w tym czasie Shiana już była zapisana na, na randkę. Zdjęcia. 13 stycznia 21.33. Wspólne zdjęcie. Czekajcie, kolejne. To no wiem po co zapisałaś. Nie. Mhm. Mm tutaj wstawiła jakiegoś screena, który również jest os. Ostat... Nie, no to jest FaceTime. To jest jakiś FaceTime tutaj. Dobra, dobra. Nie wiem, no kocham likowanie tych prywatnych wiadomości, czat. Za każdym razem, kiedy są likowane wiadomości par, w sensie to jest coś, że jeżeli... To jest absolutnie najgorszy koszmar każdej osoby w związku na świecie. Bo zawsze jak się pisze do siebie w związku, to jest tak, że... Jest to spoko, jest to przyjemne, macie swój własny język, swoje własne, wiecie, klimat. Ale w momencie, kiedy osoby trzecie zaczynają to czytać, to się automatycznie robi taki cringe'ówa od razu i takie O nie, no, take like this, proszę, nie. Są tam jeszcze inne tweety, tam jest początek fabuły. Uu, to ty mówisz, że mam bezpośrednio wejść na jego twittera? On jeszcze dalej wstawił? Po... Nie, poczekaj, poczekaj. O, o, poczekajcie, bo to jeszcze wcześniej było. Stop, stop, stop! Tutaj są jeszcze fabuła, jeszcze głębiej to jest czat. This is even deeper! Wspólnie z dziewczyną stworzyliśmy kanał na Twitchu. Następnie przez kilka miesięcy ciężko pracowaliśmy nad rozwojem. Jak się pojawił highs i fame, zostałem wyrzucony z interesu. Będę tutaj opisywał przebieg, jak to się stało. Oho, zaczyna się! Zaczyna się. Lista rzeczy, z którymi się zajmowałem. OPS, stworzenie overlayu, organizacja giveaway, stworzenie Discorda, research w kontentu, produkcja, konfiguracja sprzętowo-techniczna, analiza statystyk, księgowość. Każdą z funkcji szczegółowo opiszę. Dowód tutaj, że OBS jest widoczny. Wydaje mi się, że proszenie tych tematów publicznie jest nie ma miejscu. Próbowałem nieraz rozmawiać o tym i wyjaśnić sytuację. Niestety każda próba kontaktu była obracana przeciwko mnie na zasadzie on ma obsesję, nachodzi mnie, klasyczne robienie siebie ofiary, a z faceta oprawcy. Miałem innego wyjścia niż to opublicznić. Dodatkowo ja chciałem się rozejść i poprosiłem o zwrot chociaż podatku, żebym sam nie miał problemu, Słyszałem, to nie mój problem, ale ten temat porusza jak opublikuję materiały na temat księgowości, którą prowadziłem. Oho. <laughs> Jutro opublikuję kulisy in te, intencje dołączenia Shiana do randki w ciemno organizowanej przez ewrona. Rzucę też troszkę światła na to, w jaki sposób randka jest ustawiona przez Shianę i Diablesa. Przy okazji sami o docencie do tego, czy doszło do zdrady, czy dla zasięgu w Stay tuned. Biedny Diablesik czad. Diables sobie znalazł dziewczynę na Twitchu, z którą sobie zaczął grać w, w Tekena i w inne rzeczy. Miał sąd u chłopaków za zdradzenie chłopaków. Ponieważ w nocy o czwartej w łóżeczku sobie z laptopem siedział z dziewczyną Sianą pisał. Teraz okazuje się, że ta dziewczyna to w ogóle Monka S coś odwalała a inne rzeczy. No diables, diables, diables. Biedny diablesik. Biedny diablesik po prostu. Chciał dobrze. Chłop nawet za rękę nie podtrzymał jej. Chłop nawet przez kamerkę je nie podtrzymał, co nie? Jak ja tutaj was zbliżałem przed chwilą, miałem więcej kontaktu z wami niż, niż Diable z Shihanną. No. Oh. Tutaj nic więcej nie ma i dobra, przechodzimy do tego. Kulisy dołączone do randki w ciemno. Jesteśmy na tym etapie. Około 16 stycznia, jak zostałem wy, wymazywany, blokowany, a każde wspomnienie o mnie na czacie banowane, krótko potem kręciła się z Diablesem na pewnym poziomie znajomości. Przestali to ukrywać. Ja jebę, ale Queen... Plus jeden SKKF. Co do randki. ciężko powiedzieć czy Shiano oraz diabeł ustalili sobie sposób, aby miał pewność, która z kandydatek to ona. Myślę, że tak, szkoda, że mi w, tym... szkoda mi w tym wszystkim pozostałych uczestniczek, ale zobaczymy jak to będzie zorganizowane. Jakie były intencje dołączenia do randki w ciemno, będąc dalej w związku, nie mówiąc o tym partnerowi? Ocencie sami. Te dwóch kropek. Ja powiem tak, no przypominam, że znamy argumenty i stronę tylko jedną tutaj. Druga strona się jeszcze nie wypowiedziała, ale... Posiadam również tutaj kontakt do pewnego organizatora niektórych eventów na stronie Twitch.tv, przesuwanych z lata na lata, z miesiąca na miesiące, z dekad na dekady. Proszę Państwa, dzwonię do naszego, do, do naszego korespondenta teraz. Witam. Ho, ho, ho. czy mamy połączenie ze studiem? Jest połączenie ze studiem, dzień dobry, <grym> dobry witam. Siema, siema. Siema, siema, witam. witam. Proszę o skomentowanie afery. No powiem tak. Ma Pan bardzo głośno no... mikrofon. Nie, od, powiem tak, no, odwaliło się gówno, nie? Odwaliło się. Powiem tak, jeżeli faktycznie zapisała się na randkę w ciemno, będąc w związku, no, to trzeba ją z tej randki w ciemno wydupić. Na szczęście, moje lenistwo w tym przypadku popłaciło! Bo co, nie, nie to nie było lenistwo, w to była zaplanowana bo co, akcja. Bo co, gdyby ta randka już się odbyła? Sytuacja jest taka, znaczy, z mojej strony to ciężko coś oceniać, ale mogę powiedzieć, że zgłaszały się yy, na randkę w ciemno osoby, kobiety, które powiedziały. Na przykład, Ewron, ja bym chciała uczestniczyć w randce w ciemno, tak po prostu dla zabawy, wiesz, dla przygody, ale mam już faceta, no nie? Po prostu, że wiesz, informuję, że są w związku. Ja wtedy tym kobietom wszystkim odmawiałem, bo po prostu stwierdziłem, okej, okay, no wiesz, fajne personality, spoko, wiesz, możesz sobie pójść, nie wiem, do kina z diablesem, ale skoro i tak dalej nie ma szans, żeby coś wyszło, no to nie ma sensu takiej osoby po prostu brać do takiej randki w ciemno. Więc były takie dwa przypadki, gdzie po prostu, jak powiedziała osoba, że jest zajęta, to po prostu już powiedzieliśmy, że, no to raczej nie. Tym bardziej, że jak jak mówiliśmy na pierwszym ever streamie, to wymogi są: mieć 18 lat, być wolną osobą, no i chętna na randkę z Diablesem. Więc jeżeli Shiana, ja teraz nie wiem, czy ona teraz jest z tym typem, czy nie, pewnie nie, ale trzeba wrócić do tego grudnia, no nie? Kiedy wiesz, były zapisy na randkę. No to jeżeli się zapisała na tą randkę w ciemno, będąc w związku, no to trochę. Dungeon's game, można by rzec, no nie. Dobrze. Oczywiście tutaj zakładamy, że ten chłop ma rację, no bo jeszcze nie słyszeliśmy dru nie drugiej słyszeliśmy strony. Nie słyszeliśmy jeszcze drugiej strony. Dobrze, panie ekspercie, mamy tutaj pytania również od, że tak powiem publiki, które również śledzi tę aferę. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Po pierwsze, czy diable zostanie wyrzucony z Chopaków za jego karygodne zachowanie, będziemy dyskutować na ten temat. Prawdopodobnie będzie rozprawa jakaś. Bo to no, jest rozumiem, rozumiem słabe, słabe. Evron, nie, nie, kolejne nie. pytanie, czy przeprosisz widzów za oszukanie ich wszystkich w sprawie randki w ciemno i zapraszanie specjalnie Shiany, żeby była z diablesem. <noise> Powiem tak, ja jestem ostatni, żeby mi na tym zależało, żeby on akurat był z nią. Ja, ja mu powiedziałem, od streamerek trzeba stronić. Nigdy nie wiadomo, kto. Stary, Ostatnie tak pytanie od naszych e, tutaj słuchaczy, Ewron: e, Czy możemy ciebie również e, tutaj poprosić o mioknięcie dla widzów, na potwierdzenie tak, rzetelności tak, twoich nie. słów? Niestety. Mi, rozumiem, nie rozumiem. Tak dziękuję tak ślicznie wytanie. za rozmowę. Proszę bardzo, proszę bardzo wracam wytanie, do studia. Wracaj do studia, żegnam. No cóż, nie miał czat, zatem nie można, nie można powiedzieć, że powiedział jakąkolwiek prawdę. Oskarżony jest na czacie. Oskarżony, czy chcesz się wypowiedzieć w sprawie oskarżeń? Witam z powrotem. <tuszy> miał. O! <tuszy> Czyli jednak mówił prawdę. Dzwonię do Diablesa. Halo? Witam, dlaczego się Witam. przespałeś z swoją dziewczyną, która była z inną, z inną osobą wtedy? To? To są takie za, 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 zarzuty dla mnie? Czy nie było ci wstyd? No właśnie, brak odpowiedzi. A, ale Ra ja, ja bym myślał, czy jakieś inne zarzuty będą, to jakiś taki zarzut wyskoczyłeś? D dwóch kropek, a, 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 da się ten, w Tekenie tak zrobić? Był taki odcinek Black Mirror, gdzie mieli walczyć ze sobą i byli połączeni neuralinkiem, i zamiast walczyć ze sobą, walczyli, ale w inny sposób. Czy diables ty byłeś bohaterem tego odcinka? E, nie. Dlaczego? <grymne> <grymne> A co to za zaskarżenia z dupy? Halo! Czyli, jest... czyli z dupy, rozumiem. Czyli, Macie, czyli Maciek z dupy był tam trzecią osobą, która była w tym waszym <grymne> miłosnym trójkącie, tak? On był sędzią. Czy, robili, czy, czy rozumiem, że nie chciałeś tylko zasięgów z Twitcha, jej, tylko chciałeś dodatkowo Maćka z dupy, zasięgi z YouTube'a, tak? Tak, jeszcze pralki tam szukałem. Rozumiem. Dokładnie, więc to tak cała sytuacja wyglądała. Czy to prawda, że będziesz aplikować do grupy Bonkola po tym, jak zostaniesz wyrzucony z tych chłopaków? Yy, nie wiem, jeśli na ten wyrzucałem je z chłopaków, ale jeśli będzie taka sytuacja, no to wy macie jeszcze wolne sloty? Nie. W ekipie Mandzia? Nie? Zależy no. kto pyta. No to ja pójdę do Twitch staffu i się zemszczę na was. <laughs> Zaczyntuj, kto się będzie się ostatni. O, o, przepraszam, ja tutaj muszę coś dołączyć do rozmowy, pewnego reprezentanta również innej grupy tutaj. Oho. Że tak powiem widzów na Twitchu. Łączę się. Oho, Trifi, to może jest. Witam. Witam, dzień dobry. Chciałem tutaj poinformować, że przed chwilą tutaj nastąpiła próba... Kupienia się w łaski oraz przejścia z, do innej grupy streamerskiej. Number one, Victory Royale, yep, Fortnite, i welcome. Get down, ten kills on the board right now. Just wiped out Tomato Town. gdy wpadają hmm. koleżanki? E, no co, Diables? Hmm? Gówno odwaliłeś A, <laughs> Nie wierzę! Diables, <że laughs> ja jak mogłeś tak zrobić? Jak mogłeś <laughs> yeah. tak zrobić? Diables, oh. nie, nawet nie udało ci się wiesz. Nawet nie byłeś wybity przez cały rok już masz taką jedną ogromną dramę, chłopie. Twoja kariera się dopiero zaczyna i już takie dramy? No, ja sypianie? uśmiechnięty Ty jedyne co mogę powiedzieć to A nie o, mówiłem chodzić <laughs> od streamerek to nie. powiedziałem mówił ja, Ale mówił bym chcesz się z kimś mówił. przespać mówił. znajdź sobie jakiegoś streamera i tyle no Jezu o. też mówił ci to od początku Ebro Ale taka, ale mówił, taka mówił. prawda że jakbym znalazł jakiegoś streamera to nikt się mógł, nie mógł do niej doczepić No bo kurcze no kto by mógł się do niej doczepić nikt by się mógł do niej doczepić Dokładnie tyle. Bym pod, pod ten pod protekcją Kogo wybierasz? Teraz. No, czyli rozumiem, że randkę w ciemno musimy z teraz, będzie musiał ją przepisać na wersję bezpieczną nie. dla twojej kariery? Nie, nie, ja jestem hetero. Ja jestem hetero, hetero. Czyli jesteś fobem, rozumiem. No ja A fobem! jestem super heteroseksualistą, czy nie? A czekaj, czekaj, czekaj. A czy ja będę wtedy, jak powiem, że jestem super hetero, to będzie, że kogoś zebrażam? Czyli rozumiem, że bycie hetero jest super wedle ciebie, a bycie nie hetero nie jest super. Rozumiem diable. Dziękujemy za twój słowa komentarz. To nie moje. To są twoje słowa nie moje. Ja Widzowie to, to oceniam. Ja. Ja na przykład mam kolegę Geja. Bardzo go lubię, bardzo lubię z nim sobie. Eee, za argument reżysera życia mam no. kolegę Geja. To twój. No dobra. nieważne. ważne. To twój. Nie no, diablesik biedny, no biedny diablesik. No co diables? W takim razie? Nie będziesz miał żadnej znajomej osoby na ramce w ciemno. Na lagie. No to w sumie <grym> to, to? to, w, w sumie to w ciemno w tak odwie. nie powinna wyglądać. Nie, no chodzi o to, że wiesz, że nie zna żadnej osoby, wiesz, Ale wiesz tak co, e ale ty będziesz. Hmm. Będę, no jeszcze no Stasiu, ja. będę znał dwie osoby na ramce w ciemno. Bez kito. No, no zobaczymy. Jest. No i za jest. Ale czy to prawda, że przypisujesz swój kanał na Twitchu po tym, jak już odejdziesz po tej aferze Blasce, Co? Rozumiemy, że tak. Czemu wszystko, co ja mam, to muszę zawsze prze, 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 przepisywać albo na jednego ćpuna, który chce ode mnie kosy brać, albo na innego, który da zielone, by wymienił wszystko, co mam. Więc ja nie wiem, jak to działa. Czyli rozumiem, że skiny do Torka, do a, a do Alkoholika. Aktualnie z tej trójki, co powiedziałeś, jedna osoba, która jest aktualnie uzależnień, to jest Evron. Więc no jest uzależniony od streamowania. No, ale dobra, to jest takie uzależnienie, że nie przewala kasy na to, no nie? Oj, nie wiesz. No, ja nie wiem, nie wiem, jak to wygląda. Nie no. Przepisywać już? Muszę iść pisać A 14, 14 lat?! Zjedz sobie, zjedz no. sobie nie, nie przejmuj się. Ostatnia wieczerza tak zwana. A ty Mandzio, co myślisz? Ja nie myślę, ja tylko reportuję newsy. Jezus Maria. Najgorsza możliwa odpowiedź. Ty się nie wypowiadaj! Nie no, dawaj Mandzio, statement, statement. Mój statement jest taki. Ja czekam na dalszą wypowiedź. Mam nadzieję, że Raf jeszcze wypuści 12 kolejnych tweetów. Moim zdaniem tą dramę można rozciągnąć na minimum 3 dni. Jeżeli ona zostanie zamknięta po wypowiedzi Shiany, będę niesamowicie zawiedziony i będę zdegustowany tym, że ta drama się tak szybko skończyła. Nie ma dymów od jakiegoś, nie wiem, od ponad miesiąca nie było porządnych dymów. Porządnymi dymami była ostatnio fajna y Mag, gdzie każda walka trwała 7 sekund. Jestem zawiedziony, potrzebuję dymów w internecie. Jeżeli ta drama się skończy za szybko, będę... Diables, ja mam nadzieję, że coś się odwalisz. Ja? Monka S. No jesteś jedyny związany z tą sprawą. Ja jedyny? To chyba, żeby. Nie, weź wypuść jakieś zdjęcie sfotoszopowane swoje, że, że takie... Oj, coś takiego mi się wysłało, sorry. A może po prostu, ten... Pokażę dupę na streamie i przestrzyni mnie nie będzie. <głos> <głos> I Wiesz... wtedy będę miał spokój. Dobrze. Loża ekspercka, dziękuję, jeśli się w sprawie dramatu. Dziękuję, dziękuję. Do usłyszenia. Do usłyszenia. Do zobaczenia w więzieniu, Diables. Do... Dobra, to był cover bardzo ważnej dramy. Czy bardzo ważna drama ma jeszcze drugą część, czy to jest już absolutnie wszystko? Sprawdź tweety i odpowiedzi, może coś się spatrzyłem. Trzeba się jeszcze skomentowanie Maxi. Sai, może być tak, że chłop e, to mitoman i gada głupota. Może być tak, że chłopaki zostawiają na lodzie bez sprawdzenia po się... Zobaczymy czat. Czekamy na więcej!